Cześć, witajcie. Dzisiaj Mercedes klasy E W213 po lifcie, zapraszam. Dzisiaj prezentowana E-klasa odpycha się na takich oto felgach z logo AMG w rozmiarze 245 45 18. Notabene mi osobiście one przypadły do gustu. Wspomnę jeszcze, że jest to wersja 4MATIC, a więc napędem na 4 koła. I zajrzyjmy pod maskę. 2 litry, 194 konie, 400 Nm. Wszystko zabudowane. Porządek, błysk, niewielki przebieg, nowe auto. Nawet kurzu tu nie ma. Sądzę, że właściciel go nawet wycierał z kurzu pod maską, żeby na dzisiaj był przygotowany do recenzji. Tak mi się wydaje. Tutaj dostęp nawet swobodny, wiadomo, tu większe jednostki były instalowane. Ale zakładamy, że tu się nic nie powinno dziać, przynajmniej zakładamy. I spójrzcie, są siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski, czyli to, co lubię. Maska otwarta standardowo, a tu jeszcze można sobie kolejny bajer zrobić, a mianowicie taki, że możemy ją unieść wręcz do pionowego startu. Jest tu taka regulacja na siłowniku. To mnie zaskoczyło pozytywnie. Mogę domniemywać, że w tej sytuacji można dosłownie silnik pionowo do góry wyjąć, ale zakładamy, że to nie powinno być potrzebne. Spójrzmy do bagażnika. Dość głęboki, 540 litrów. Starczy dla rodziny, myślę. Pod tą półką dodatkowa wnęka. Jak widać, zapasówka się tutaj nie znajduje. Znajdują się notabene takie dodatkowe zagłębienia, gdzie możemy jakieś drobiazgi wrzucić. Tu jak widać apteczka fabryczna. Dobrze, że jest to dosyć przyzwoicie wyściełane, więc nic tutaj nie powinno rezonować. Tu z lewej strony jeszcze taka siateczka, kotwy do zakotwienia bagażu, ale mały minus dla Mercedesa tutaj za to, że tam jak widzieliście spód był wyściełany, a tu goła blacha. O, pokaż to Bartek, tu jest goła blacha. No panowie ze Stuttgartu, to jest E-klasa. To jest naprawdę porządna limuzyna i nie przystoi, żeby tutaj była goła blacha. Pozycja za kierownicą niesłychanie ergonomiczna, ilość miejsca zadowoli dwumetrowców. Przypominam, u mnie 1,88 m. Kolumna kierownicy regulowana, jak widzicie, w dwóch płaszczyznach. Taki ustawieniu otrzymałem od właściciela do recenzji, więc nie chcę tego zmieniać, ale pozycja za kierownicą prawidłowa. Nie wadzę absolutnie nigdzie tutaj nogami. Dobre podparcie boczne tych foteli. Dosyć długie siedzisko. Siedzi się tu wygodnie. Tak to wygląda, gdy wsiądę za siebie. Fotel ustawiony pode mnie. Jest dosyć spory zapas na wysokości kolan. Na wysokości głowy również, myślę, że ze 4-5 cm. Na szerokość delikatne wyprofilowanie oparcia kanapy, więc myślę, że tułów nie będzie się tutaj przemieszczał. Wysoki tunel środkowy, spójrzcie, wiadomo, wał napędowy tutaj biegnie, ale jest on tutaj mocno wysoki. Dwa nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu.
Tutaj dwa złącza USB typu C i gniazdo 12V. W takim zamykanym schowku się znajduje. W pierwszej chwili myślałem, że to jest popielniczka, ale mówię, w dzisiejszych czasach już nie ma w samochodach popielniczek, więc pewnie coś tu będzie ukryte i nie myliłem się. Na środkowym miejscu to myślę, że raczej dziecko. Kiepsko wyprofilowane oparcie, jeśli chodzi o środkowego pasażera. Co prawda głową praktycznie nie wadzę, bo jestem łysy, ale osoby z bujnym owłosieniem głowy to tak myślę do 1,85 m. Z tym, że siedzi się tutaj nie bardzo wygodnie. Jak nie siedzi tu środkowy pasażer, to do dyspozycji pozostałych dwóch jest podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki. Jest on tutaj miękki, a wewnątrz jeszcze znajduje się takich średnich rozmiarów schowek, miękko wyścielany. Boczek drzwi przednich. Materiał o ładnej fakturze, ale twardo. Dekor ładny, twardy. Tutaj trochę bardziej miękko, tutaj mięciutko. Tutaj bym powiedział bardziej miękko aniżeli w tym miejscu. I bardzo duża kieszeń z osobnym profilem na butelkę. Boczek drzwi z tyłu. Dosyć twardo jak na Mercedesa. Ten ładny dekor. Tutaj bym powiedział nieco bardziej miękko aniżeli tu. Tu już mięciutko. Ładne przeszycie. Tutaj twardo, aczkolwiek ugina się ten materiał, więc nie jest to absolutnie żaden tandetny plastik. Dosyć duża kieszeń z wyprofilowaniem, myślę, na półlitrową butelkę. Właściciel pragnął pozostać anonimowy, więc muszę to uszanować. Prosił mnie także, żebym nie podawał ceny tego samochodu. Samochód jest z Kotlina, jak wiecie, tam gdzie mieszkam, więc też to uszanuję. Powiem, że jest znacznie, znacznie, znacznie tańszy, aniżeli to ma miejsce obecnie. Przypominam, odbierany w czerwcu roku 2021. Jeśli chodzi o listę opcji, to jest ona imponująca, przynajmniej tak to wynika z fabrycznej specyfikacji, którą właściciel mi przekazał. No, system multimedialny MBUX, wszyscy wiedzą, klimatyzacja automatyczna Thermatic, tak się to nazywa, reflektory LED statyczne, zawieszenie Agility Control z selektywnym systemem amortyzacji obniżone, mnóstwo opcji tu jest wymienionych, stylizacja AMG. Co tu jeszcze z ciekawych rzeczy mogę Wam przedstawić? Pakiet Avantgarde, elementy stylizacji wewnętrznej, to również się w nim znajduje. Stylizacja nadwozia AMG to jest wymienione po raz drugi. Nie wiem dlaczego. Jest to wszystko druga jakby kartka tej samej specyfikacji. Taki jest to oto samochód. Technologia BlueTEC z AdBlue. No przy takich rzeczy też chyba nie powinni pisać. Wszyscy wiedzą, że te auta są z AdBlue. Najbardziej mnie rozśmieszyło to zbiornik AdBlue. To co ma mieć technologię AdBlue, a nie mieć zbiornika AdBlue. No to tak troszkę dziwnie wygląda. Nie wiem, to jest może bardziej już marketing, ale takie rzeczy tu wpisują. Asystent martwego pola, kamera cofania, to wszystko co widzieliście. Przygotowanie do usługi car sharing i tu prośba widzowie, wytłumaczcie mi w komentarzach, co to jest. Wiem, co to jest car sharing, ale co znaczy przygotowanie do usługi? To znaczy to, że ma być samochód na bieżąco śledzony, nie jest śledzony cały czas, tylko jak sobie zamówisz, tego nie wiem. Automatyczna skrzynia 9G Tronic, no to wiadomo. Tapicerka skórzana Artico i materiałowa Norwich. Za chwilę Wam to dokładnie pokażemy. Niekiedy dostaję pytanie, jaka jest tapicerka, no to tu już możecie zobaczyć Artico łamane na materiałową Norwich, skóra Artico. Już to pokazujemy. No i to jest ta wspomniana przeze mnie tapicerka, jak widzicie na fotelu. Materiał plus skóra, tak jak w specyfikacji było to opisane. System multimedialny MBUX. Tym systemem możemy Zarządzać zarówno dotykowo, jak i za pomocą tego tutaj touchpada, jak widzicie, znajdującego się pomiędzy kierowcą i pasażerem, jak również przy pomocy tych tutaj nowoczesnych, nowatorskich ekranów znajdujących się na kole kierownicy, notabene dobrze leżących w dłoniach grubej, jest tutaj z dźwigienkami do zmiany biegów, na przykład bezpośredni dostęp do głośności radia mamy za pomocą tutaj tego dotykowego ekraniku na kierownicy, tak bym go nazwał. Tak samo możemy sobie regulować głośność tym bezpośrednim klawiszem, który znajduje się tutaj na tunelu środkowym. Mamy tutaj również klawisze bezpośredniego dostępu do innych funkcji, na przykład nawigację, również to możemy wywołać bezpośrednio klawisza i to jest dla mnie dobre rozwiązanie. Nie każdy lubi się bawić, nie każdy z konserwatywnej klienteli Mercedesa, nie pierwszej młodości, że tak to powiem, lubi się bawić ekranami dotykowymi. Wtedy ma tutaj klawisze bezpośredniego dostępu, może sobie również wybrać menu bezpośrednio, czy sterować funkcjami klimatyzacji tak samo za pomocą tych klawiszy tu, jak widzicie, fizycznych. Tak samo można wywołać menu na tym centralnym ekranie krystalicznym, ciekłokrystalicznym przed kierowcą, gdzie z natury znajduje się prędkościomierz i obrotomierz, oczywiście w pełni wirtualny. I również dotykowo możemy sobie poszczególne funkcje tutaj wybierać i zatwierdzać to, co właśnie w tym miejscu i momencie czynię. Materiały wykończeniowe. Jest dobrze. Chciałoby się powiedzieć, że jak na taką limuzynę, jak przystało na ten segment samochodów E-klasa, mogłoby być lepiej, przecież zawsze mogłoby być lepiej, ale nie narzekam. Faktura ok, jeśli chodzi o to, czy to jest miękkie, czy to jest twarde. To jest twarde, ale ugina się. Tu jest podobnie, bym powiedział, że nawet na obudowie schowka bardziej miękko, aniżeli w tym miejscu. Tutaj ładny dekor. Pokażę to w czasie jazdy, że on w czasie jazdy również nie trzeszczy. Tutaj pięknie przeszyty materiał, notabene dosyć twardy. Tutaj drewno. Pod spodem dwa uchwyty na kubki, złącze USB, złącze 12V, ładowareczka. To wszystko tu się znajduje. Duży zamykany schowek pomiędzy kierowcą a pasażerem. Dwa złącza USB typu C. Tu prywatne rzeczy właściciela samochodu. To nie chcę tego pokazywać. Notabene ten zamykany schowek pełniący funkcję podłokietnika bardzo mięciutki, o wiele bardziej miękki niż ten materiał tutaj z boku. Obudowa schowka mięciutka, co się rzadko zdarza, powiem to co mówiłem, tu jest bardziej miękko aniżeli tu i jest on średniej wielkości i jest miękko wyściełany. Co mnie osobiście cieszy, to dobrze, że można dezaktywować funkcję start-stop, bo nie cierpię, jak mi samochód gaśnie na skrzyżowaniach, więc od razu po uruchomieniu silnika tą funkcję po prostu dezaktywuję. W tej chwili zielone, czyli start-stop aktywny i od razu robię nieaktywny, żeby mi przypadkiem samochód nie zgasł, bo lubię ja rządzić samochodem, nie lubię, gdy samochód zarządza mną. Obraz z kamery cofania. Jak widzicie, linie nałożone na obraz. Możemy sobie tutaj dowolnie ustawiać rzut ekranu taki, jaki chcemy. Tu bardzo szeroko w tym momencie widać to, co dzieje się za samochodem, ale w tym momencie nie mam nałożonych linii, więc wolę sobie zawsze wybrać taką opcję, żeby mieć nałożone linie dynamiczne na ekran. I spójrzcie, w tej chwili uruchomiliśmy ją, jest niedziela, 13:07, drugi dzień nią jeździmy, robiąc tą recenzję. Jest zimny, temperatura jeszcze nie ruszyła.
I praktycznie nie słyszę, że to jest diesel. Wiele słyszałem utyskiwań na temat tych samochodów, że to już nie te Mercedesy co kiedyś. No na razie po pierwszym dniu, gdzie się przygotowywałem do tej recenzji, czyli po dniu wczorajszym, gdzie nim jeździliśmy, absolutnie się z tym nie zgadzam. Ten samochód jak na razie dla mnie posiada wszystkie najlepsze te cechy, z których od zawsze słynął Mercedes, a więc to, że jest niesamowicie cichy, komfortowy, wygodny i wykonany ze świetnych materiałów. Tak prezentuje się dla mnie 213 po lifcie. Możecie się z tym zgadzać albo nie, ale we wszystkie te utyskiwania i narzekania na temat tego samochodu, które czytałem, absolutnie jak na razie nie wierzę. One się w ogóle dla mnie nie potwierdzają. Tak jak mówię, to jest typowy dupowóz, czyli dwulitrowy diesel 194 konie, więc samochód, żeby jeździć nim tak jak dzisiaj. Zresztą właściciel na co dzień do pracy nim nie jeździ, jeździ innym samochodem, znacznie niższej klasy, a ten samochód po prostu służy mu do rodzinnych wyjazdów, do wyjazdów niedzielnych. I tak jak mówi, rozkoszuje się tą jazdą tym samochodem i ja na razie w drugim dniu jazdy tym samochodem też. Więc nie wierzę w to, że obniżyli loty. No jak na razie ten egzemplarz tego absolutnie nie potwierdza. I dziury. Trylinka, studzienki, wyrwy i tak jak w każdym odcinku 40 na godzinę. I spokój. Komfort. Przede wszystkim w tym aucie niesłychany komfort. Przy 40 na godzinę. Oczywiście to jest mikroskopijny przebieg 13 tysięcy kilometrów, ale samochód, spójrzcie, 46 na godzinę wręcz płynie po tych dziurach i w środku absolutnie żadnych pisków. Nic tu nie trzeszczy. Spasowanie eleganckie, nic nie żyje własnym życiem. Także to, co wielokrotnie słyszałem, że przedlifty trzeszczą, być może przedlifty, mój egzemplarz poliftingowy, ubiegłoroczny, absolutnie nie skrzypi, nie trzeszczy. Zmierzamy tradycyjnie w kierunku Eski, żeby zrobić pokaz dynamiki. Powiem Wam tak, jak każdy nowy diesel bardzo wolno się rozgrzewa. Jedzie na bardzo niskich obrotach, no 9 biegów powoduje to, że on jedzie bardzo niskimi obrotami. Spójrzcie, w tej chwili 80 na godzinę, siódmy bieg, 1200 obrotów. I zanim dogrzał się do temperatury 90 stopni, potrzebował 10 km jazdy, ciągłej jazdy. Nie staliśmy wtedy w żadnym korku, a na zewnątrz dzisiaj 11,5 stopnia, więc zimą, jeżeli temperatura będzie oscylować w granicach zera, już nie wspomnę o tym, że jak spadnie poniżej zera, to czas rozgrzewania tej jednostki napędowej niestety będzie bardzo długi. No i przed nami tradycyjnie droga S11, więc pokaz dynamiki rodzinnej limuzyny z dwulitrowym dieslem pod maską. Przypominam, 194 konie. Kończy mi się odcinek dojazdowy. Pedał w podłogę. Jak widzicie, wystartował z trójki, pociągnął daleko, czwórka i na czwórce zrobił 120 i teraz sobie zrzuca na niższe przełożenia, już jest szóstka. Utrzymuję go przy 120. Ciekaw jestem, kiedy dojdzie do dziewiątego przełożenia. Siódemka, ósemka. No i 120 podróżując jest na ósmym biegu. Prędkość obrotowa 1600 obrotów na minutę. Ciekaw jestem, czy zapnie sobie dziewiątkę. Jeszcze dajmy mu małą chwilę.
No nie, utrzymuję obroty na wysokości 1600 i podróżuję sobie spokojnie na ósmym biegu. A jednak po małej chwili zapiął dziewiątkę i spójrzcie, dziewiątka 119, 118 na liczniku. Jakieś 1300 obrotów na minutę w tym momencie. Przy kickdownie od razu zrzutka do piątki i zaczyna wyrywać. Jak chodzi o dynamikę, nic więcej na rodzinne, niedzielne jazdy nie potrzeba. Nie jest to sportowiec, ale absolutnie nie trzeba się obawiać wyprzedzania ciężarówek, nawet wolniejszych osobówek na SC. Do 120 przyspiesza wręcz w okamgnieniu, jak na dwulitrowego diesla. Jak mieliście okazję zauważyć, średnio 60 dB, jeśli chodzi o poziom hałasu w kabinie. No nie jest tak wygłuszony jak SK. Subiektywnie jest cichy, gdzieś tam delikatnie było słychać tylko wiatr. Poza tym jednostkę napędową bardzo minimalnie, ona po rozgrzaniu mocno się wyciszyła. Szumu opon w tym przypadku nie słyszę absolutnie. Podróżujemy 120 w trybie komfort, więc komfort jazdy tym samochodem nas rozpieszcza. Niewielkie przechyły przy dosyć intensywnych ruchach kierownicą w prawo, w lewo. Przypominam, że to jest 120, więc jakaś prędkość to już jest. Tutaj mamy selektor wyboru trybów jazdy. Aktualnie przejdę w tryb sport. Nie czuję zbyt wielkiej różnicy, jeśli chodzi o przechyły karoserii, natomiast czuję różnicę, jeśli chodzi o reakcję samochodu na pedał gazu. Samochód jest znacznie czulszy. Zrobimy drugi pokaz dynamiki, tym razem w trybie sport. Widzicie, SK się tutaj świeci, to znaczy, że tryb sportowy włączony. Aktualnie samochód na czwartym przełożeniu, to co mówiłem, jest czulszy, jeśli chodzi o gaz. Wjeżdżam na SK, gaz w podłogę. Jest czulszy, jeśli chodzi o reakcję na gaz, natomiast sam efekt przyspieszenia niewiele się różni od trybu komfort. Myślę, że wszystko, co ma na pokładzie, tak w cudzysłowie, to on po prostu w tym momencie rzuca i jak wciśniesz pedał w podłogę, no to jednocześnie startuje czy w trybie komfort, czy w trybie sport, bardzo podobnie. Mamy tu jeszcze tryb indywidual, każdy może go skonfigurować pod siebie. No i na samym dole tryb eco. I wierzcie mi, kilka razy przechodziłem w tryb eco. Sądzę, że niewiele to daje, jeśli chodzi o zużycie paliwa, natomiast samochód przy kickdownie jest wyraźnie bardziej otępiały, więc wrócę sobie do trybu komfort, żeby w dalszym ciągu w to niedzielne popołudnie rozkoszować się podróżą. Dla prawdziwych fanów motoryzacji i gadżeciarstwa to samochód przekazuje mnóstwo informacji kierowcy i pasażerom. Spójrzcie, w tej chwili pokazuję chwilowe zużycie, wykorzystanie mocy i momentu obrotowego. Spójrzcie, co nam tutaj przedstawi samochód, gdy zrobię kickdown. Pedał w podłogę i pokazuje, jak samochód przyspiesza, czyli wykorzystuje maksymalny moment 400 Nm i maksymalną moc, a więc 143 kW.
Poza tym jeszcze przekazuję mnóstwo informacji, spójrzcie, ciśnienie ładowania, napięcie akumulatora, temperaturę oleju. Także dla mnie, prawdziwego fana motoryzacji, wiadomo, że tych informacji nie potrzebujemy na co dzień, ale fajnie, jak możemy sobie takie menu na ekranie wywołać i pocieszyć się z tego, o czym nas aktualnie samochód informuje. Średnie zużycie 6,1 litra, ale jest to nasze zużycie z jazdy recenzyjnej, a jak wiecie, mówię to wielokrotnie, że w czasie recenzji oczywiście jeździmy zgodnie z przepisami, ale prawa stopa często wędruje dość głęboko w podłogę, stąd to zużycie na poziomie 6,1. Jak mówi właściciel, przejechał nim 13,5 tysiąca kilometrów, taki jest jego łączny przebieg. W granicach 5 litrów jeżdżąc zgodnie z przepisami, a udało mu się w trasie nawet zejść do 4,8. Producent podaje, że gdzieś na poziomie około 4 litrów jest to średnie zużycie. No w to akurat bym nie uwierzył, ale w to, że udaje się zrobić w trasie 4,8, a średnio 5, 5 z ułamkiem, to jak najbardziej wierzę, bo ja trochę bardziej nim dzisiaj jeżdżę, bardziej ostro, a średnie i tak jest na poziomie 6,1. Kontynuując nasze niedzielne rozmowy o wszystkim i o niczym, pokazujemy, ile kosztuje godzina parkowania w strefie w Jarocinie. Bo doskonale wiecie, że Jarocin, Pleszew to są moje ukochane miasta, często w nich robię recenzję i ktoś z widzów kiedyś zadał mi pytanie, czy w tych miastach jest strefa parkowania? No niestety, jak w każdym mieście, w tych miastach również jest strefa parkowania, ale spójrzcie, ile kosztuje godzina parkowania w strefie w Jarocinie. Znajdujemy się nieopodal szpitala, bardzo blisko rynku w Jarocinie i tutaj 60 minut kosztuje 2 zł. Ciekaw jestem, ile kosztuje godzina parkowania w Twoim mieście. Proszę, napisz mi to w komentarzu i spójrz jeszcze, jak pięknie prezentuje się nowa E-klasa 213 po lifcie, patrząc na nią z boku. Ten dziewięciobiegowy 9G-Tronic intuicyjnie, ale świetnie zmienia biegi. Jeździmy po mieście, gdzieś ronda, hamowanie, do hamowania przed rondem, przejścia dla pieszych, gwałtowne hamowania. Nie gubi się absolutnie. Płynnie, z dużą gracją. Jeżeli tylko ustabilizujesz sobie prędkość na 50, to jedzie dosyć wysokim biegiem czwartym, niekiedy nawet piątym. A jak ruszasz spod świateł, to dosyć wysoko go ciągnie na pierwszym, drugim biegu, żeby szybko się i sprawnie włączyć do ruchu. No i przyjechaliśmy do Pleszewa. Wiadomo, jak Mercedes to Pleszew. To miasto nierozłącznie kojarzy się z samochodami tej marki. Kiedyś, pamiętacie, mówiłem, że w latach 90. na 1000 rejestrowanych samochodów w miejscowym Wydziale Komunikacji najwięcej w Polsce rejestrowało się Mercedesów. Nie wiem, czy na dzień dzisiejszy to pozostało, musiałbym to sprawdzić, ale wtedy tak było. Stąd jak Mercedes to dla mnie nieodzownie kojarzy się z moim ukochanym Pleszewem, więc aktualnie jeździmy sobie po Pleszewie. Kontynuując nasze niedzielne rozważania o wszystkim i o niczym, powiem, że ten samochód jest mega komfortowy i w przedliftowych wersjach widziałem takie filmy, w którym recenzenci dotykali ten dekor i mówili, jakże to on trzeszczy, jak nie w Mercedesie to się ten dekor zachowywał. No to powiem tak, jeżdżę po liftem i tu nic nie trzeszczy absolutnie. Tu już wszystko przygotowując się do tej recenzji, brzydko mówiąc, omacałem, dotykałem, uciskałem, tu nic nie trzeszczy ani w czasie jazdy, ani w czasie postoju, czy w czasie jazdy po wyboistej drodze. Nic absolutnie. W tym samochodzie wszystkie dekory spasowane i zmontowane bez problemu.
No i na pytanie, czy bym wybrał benzynę czy diesla, ja generalnie Mercedes dla mnie tylko diesel. Owszem, jeżeli chcesz samochód w wyczynowej wersji, a nie w takiej cywilnej jak ta, i chcesz wersję AMG, no to wiadomo, że topowe odmiany tylko i wyłącznie benzynowe i to mocno benzynowe. Czy to wolnossiaki tak jak kiedyś, czy mocno podwójnie uturbione tak jak dzisiaj, wyczynówki benzyna. Natomiast takie zwykłe, brzydko mówiąc, już to słowo dzisiaj użyłem, dupowozy rodzinne, to dla mnie tylko i wyłącznie diesle. Jeszcze tylko jeden próg zwalniający, który ten Mercedes pokonał z dużą gracją i jesteśmy na rynku w Pleszewie. A być w Pleszewie i nie pojeździć samochodem po rynku, to tak jak być w Rzymie i nie widzieć papieża. I to mnie najbardziej cieszy, bo lubię truchtać, dużo truchtam z psem, ale uwielbiam jeździć samochodem. A Pleszew to miasto, gdzie możesz swoim Mercem w dalszym ciągu jeździć po rynku. No i spójrzcie, znajdujemy się w Pleszewie, na ulicy Poznańskiej, blisko rynku, jakieś kilkaset metrów, ścisłe centrum Pleszewa, godzina 2,50. No można by powiedzieć mały skandal, w Jarocinie 2 zł, a tu 2,50. Co ciekawe, od 9 do 17 od poniedziałku do piątku, w Jarocinie od poniedziałku do piątku od 10 do 18, więc wszystkie soboty, wszystkie niedziele możesz tu normalnie przyjeżdżać i parkować sobie za darmo, a jak widać miejsc parkingowych nie brakuje. Więc jeszcze raz prośba, napisz proszę, ile kosztuje godzina parkowania w Twoim mieście. Tak wygląda kabina E-klasy 213 po lifcie wieczorem. Oświetlanie ambientem, ale to chyba nikogo już nie dziwi od wielu lat w Mercedesach. Co tu mamy ustawione, to spójrzcie. No notabene ekrany ciekłokrystaliczne, bardzo dobrze podświetlone. Wiele kolorów do wyboru, jak widzicie zresztą. Różne efekty, wiele kolorów dynamicznie. Mamy włączone powitanie, mamy włączone te wiele kolorów dynamicznie. Jest tak zwany efekt mix kolorów. Co chwilę, jak widać, zmienia się tutaj odcień. I to nawet fajne jest. Nie wiem, czy na stałe chciałbym mieć tak ustawione, o, kolor mix. Ale w tym momencie, jak ja robię tą recenzję, mi się tu co chwilę zmienia kolor. To absolutnie mnie to nie rozprasza. Dobrze zresztą podświetla stopy. Spójrzcie, tam akurat u Bartka widać stopy. Stopy również cały czas podświetlone. Touchpad podświetlony, wszystkie przyciski podświetlone. Te ekrany, tak je umownie nazwałem, na kierownicy dotykowe, też są w pełni podświetlone. Także tu każdy powinien być zadowolony. Otworzę drzwi na moment, stoimy aktualnie na parkingu. O, tak to jest wewnątrz E-klasy, gdy zostanie uruchomione oświetlenie wnętrza. W tym miejscu tutaj takie kilka diod LED, jak widać z tyłu, tak samo z każdej strony, z lewej, z prawej strony diody LED się uruchamiają. Zajrzę jeszcze do schowka na okulary, o którym nie mówiłem wcześniej. Nie jest on podświetlany, ale to chyba był wybryk z mojej strony, gdyby jeszcze to miejsce miało być podświetlane. Tutaj, czy tu jest? O, proszę bardzo. Tutaj lustro jest podświetlane. Zresztą pewnie dla pasażerki, umownie dla pasażerki, bo mówię, że jak ja kieruję, to moja żona siedzi obok. W tym momencie siedzi obok Bartek, również podświetlane. Bardzo ładnie to w E-klasie się prezentuje. Troszkę zaparowane światła z tyłu, ale już je przecieram. O, w taki sposób prezentują się te LEDy świateł tylnych. Moment, jeszcze uruchomię może awaryjki, stop.
Podświetlane logo Mercedes-Benz na listwie ozdobnej i czerwona lampka u dołu drzwi, żeby jak otworzysz drzwi gdzieś na jezdni, piesi czy rowerzyści po prostu się o nie nie zahaczyli. I w pełni LEDowe oświetlenie przednie, Mercedes z tego słynie, przy czym nie zauważyłem w specyfikacji, żeby tutaj był multi-beam LED, więc jest w pełni LEDowe, ale nie jest to system multi-beam. No i tak świeci w pełni LEDowe oświetlenie, <clears throat> gdy jedziesz nieoświetloną ulicą. Światła oczywiście w trybie automatycznym mogą pracować. To w tym momencie, spójrzcie, włączyłem tryb automatyczny świateł. Wszystko przede mną zostało dobrze doświetlone. Te uruchomiły się światła drogowe, ładnie oświetliły pobocze z prawej strony, z lewej strony. Jezdnię przed samochodem, no ale to nie nowość. Każdy, kto miał do czynienia ze światłami LEDowymi, jest z nich generalnie zadowolony. I myślę, że w tym przypadku jest dokładnie to samo. Jeżdżę na co dzień samochodem ze światłami w pełni LEDowymi i po prostu nie chciałbym wrócić już do halogenów, nic do nich nie mając wcześniej, gdy jeździłem samochodami na światłach halogenowych. Rzut okiem na nawigację wieczorową porą. Tutaj widzę, jest nawet informacja, że samochód może nas zaprowadzić do restauracji, ale znany wszystkim system MBUX przyjmuje komendy głosowe, więc już próbujemy. Hej Mercedes!
Tak, proszę.
Jestem głodny.
Znalezione zostały te wyniki. Którą pozycję mam wybrać?
Grill Bar Górski.
Co mogę dla ciebie zrobić w dalszej kolejności?
Zamów mi ciepłą pizzę.
Słucham?
No jak widzicie, pewne niedoskonałości tego systemu wychodzą, ale Grill Bar Górski w Kotlinie serwują świetne kotlety po kowalsku i tam właśnie się udaje. I kilka słów tytułem podsumowania. Jest komfortowy, jest mega komfortowy. Jest wygodny, przestronny, z dobrych materiałów wykonany. Nie mogę powiedzieć bardzo dobrych. Mercedesa zawsze wymagam więcej. Mogły one by być nieco lepsze. Absolutnie tu nic nie skrzypi, nie trzeszczy. I materiały są dobre, ale tylko i wyłącznie dobre, że są bardzo dobre, może bardzo dobre zarezerwowali do Eski. Jak jeszcze mały minus, duże podobieństwo jest C-klasy, E-klasy, S-klasy. Kiedyś te samochody w poprzednich generacjach, jak wspomnę 201, czyli popularnie mówiąc 190, 124, 126, więc odpowiedniki tych współczesnych samochodów, to one jednak były bardziej wyraziste, bardziej miały indywidualny charakter. W tej chwili to podobieństwo jest większe. To może dobrze ze względów marketingowych, ale chciałoby się, żeby te auta się nieco bardziej wyróżniały na jezdni czy na drodze, aniżeli te. Samochód dla mnie bez większych wad. To co widzieliście, trochę gołej blachy w bagażniku i poza tym innych wad nie widzę. Komfortowy, elegancki, dobrze świecący, przestronny i w zupełności wystarczający ten diesel do poruszania się sprawnego po drogach. I to wszystko, co bym miał do powiedzenia na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.